Powiedz szczerze, ile razy mówiłaś tak, chociaż w środku wszystko w tobie krzyczało nie? Ile razy uśmiechałaś się, żeby nie robić problemu, zagryzłaś język, udawałaś, że wszystko gra, tylko po to, żeby komuś było wygodniej? Bycie dobrą to piękna cecha, ale wieczne zadowalanie innych to już nie jest dobroć, to rezygnacja z siebie. I wiesz, co jest w tym najgorsze? Im bardziej starasz się dla wszystkich dookoła, tym bardziej oddalasz się od siebie, od swoich potrzeb, swojej prawdy, swojej siły. Dziś nie będzie tylko o stawianiu granic, dziś wchodzimy głębiej, w emocje, w schematy, w ten cichy lęk, który mówi: nie rób zamieszania, bądź miła. A kiedy usłyszysz to, co mam ci do powiedzenia, nie spojrzysz już na siebie tak samo. Nikt ci tego nie mówi. Zadowalanie innych nie wynika z dobroci. Ono wynika ze strachu. Strachu przed odrzuceniem, przed konfliktem. Przed tym, że nie będziesz wystarczająca, jeśli nie będziesz zawsze dostępna, pomocna, bezproblemowa. Za każdym razem, gdy mówisz tak, chociaż masz ochotę powiedzieć nie, zawierasz cichą umowę. Zrezygnuję z siebie, żeby tobie było wygodnie. Dlatego wychodzisz z rozmów wyczerpana. Dlatego w nocy odtwarzasz w głowie, co powinnaś była powiedzieć. Dlatego czujesz w sobie tę złość. Nie dlatego, że ktoś cię o coś poprosił, ale dlatego, że sama siebie zdradziłaś. A cena, którą za to płacisz? Oddalasz się od siebie. Twoje cele, marzenia, granice lądują na tylnym siedzeniu, bo inni są ważniejsi. Ale wiesz co? Nie jesteś nikomu winna ciągłego tak. Dlaczego tak trudno z tego wyjść? Bo zadowalanie innych daje szybkie nagrody. Unikamy spięć, dostajemy pochwały za to, że jesteśmy takie spokojne i miłe, czujemy się potrzebne, ale to wszystko to zewnętrzna aprobata i kiedy jej zabraknie, zaczynamy się sypać. Często to kwestia wychowania. Może nauczono cię, że na miłość trzeba zasłużyć, że bycie grzeczną oznacza rezygnację z siebie. I jeśli tak było, to nie twoja wina. Ale teraz to twoja odpowiedzialność, żeby to zmienić. Bo zadowalanie innych to nie tylko zmęczenie, to też kontrola. Chcesz kontrolować, jak ludzie cię postrzegają, zamiast dać się poznać taką, jaka jesteś naprawdę. Jak to zmienić? Jak przestać żyć dla innych i zacząć żyć dla siebie? Krok pierwszy. Złap moment, w którym to się dzieje. Następnym razem, gdy chcesz powiedzieć tak z obowiązku, zatrzymaj się. Zapytaj siebie, robię to, bo chcę, czy boję się odmówić? Krok drugi. Naucz się znosić dyskomfort. Mówienie nie będzie niewygodne i to jest okej. Twoim zadaniem nie jest unikać trudnych emocji. Masz je przetrwać, bo nie to cię niszczy. Niszczy cię ciągłe rezygnowanie z siebie. Krok trzeci. Zmień sposób myślenia o swojej wartości. Nie jesteś wartościowa przez to, ile dajesz. Twoja wartość to to, kim jesteś. Twoja energia, twoje granice.
Krok czwarty. Zacznij od małych kroków. Odmów czegoś, co nie niesie ryzyka. Na przykład spotkania, na które nie masz ochoty. To jak mięsień. Ćwicząc, stajesz się coraz silniejsza. Życie dla siebie nie jest egoizmem, to troska o siebie. A kiedy twoje granice są jasne i twoja energia chroniona, dajesz z siebie więcej, ale bez wypalania. Zmień perspektywę. Każde twoje nie dla innych to tak dla siebie, dla twojego spokoju, dla twoich celów, dla życia, jakie naprawdę chcesz budować. To nie tylko granice z innymi, to też granice z samą sobą. Przestań mówić tak starym schematom. Przestań wierzyć, że jesteś wartościowa tylko wtedy, gdy jesteś przydatna. Prawdziwa przemiana zaczyna się wtedy, gdy przestajesz przyciągać ludzi, którzy tylko biorą. Bo kiedy zmienia się twoja energia, zmienia się twoje otoczenie. Zaczynasz przyciągać ludzi, którzy szanują twoje nie, tak samo jak twoje tak. Którzy widzą twoją wartość, nie tylko twoją uległość. A co najpiękniejsze, czujesz się wolna, autentyczna. Podejmujesz decyzje, które naprawdę są twoje, a nie oparte na cudzych oczekiwaniach. A teraz powiedz mi, czego dziś postanawiasz już więcej nie robić? Zostaw komentarz. To twoje miejsce, twoja przestrzeń. Zero wstydu, tylko rozwój. I jeśli ten odcinek coś w tobie poruszył, polub. Podeślij komuś, kto tego potrzebuje. Subskrybuj, bo tu, na Boss Vibes Only, kończymy z grzecznym udawaniem. To jest twój czas, bez wymówek, bez grania pod innych. Czas być sobą w pełni.